Ale zanim stanęła pod Everestem i zanim została legendą, zanim świat zaczął szeptać jej nazwisko z mieszaniną zachwytu i strachu, była zwykłą dziewczynką, cichą z Wrocławia. Urodzona jako Wanda Błaszkiewicz, dopiero później przejęła nazwisko po krótkim małżeństwie Rutkiewicz, które zatrzymała na całe życie. Wychowana w rodzinie, która nosiła w sobie powojenne blizny, ale nikt nie mógł wiedzieć, jak bardzo odcisną się one na niej samej. Jej dzieciństwo zostało przecięte przez dwie tragedie. I obie prawdziwe, udokumentowane, brutalne, takie, których nie dopowiada się fantazją, bo same fakty są już ciężkie. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy. Wojna niby się skończyła, ale jej ślady leżały wszędzie. W ziemi, w lasach, w ruinach i w rękach dzieci, które znajdowały to, czego nie powinny. Niewypały. Z dokumentów i artykułów wiemy o tym bardzo dokładnie. Jej brat Jerzy, starszy od niej o dwa lata, a więc wtedy miał około siedmiu lat, bawił się z dwoma kolegami. Znaleźli niewypał i wrzucili go do ogniska. Nastąpił wybuch tak silny, że ich szczątki zbierano z okolicznych drzew. To nie legenda, to zapisane w relacjach świadków. Makabryczna, brutalna prawda. Wanda, nie było jej wtedy tam. Poszła poskarżyć się mamie, że chłopcy nie chcą jej zabrać do zabawy. Minuty później nastąpiła eksplozja. Nie dodam tutaj nic więcej, bo to co wiemy to fakty, a reszta to już tylko ból, którego nie powinniśmy interpretować. To pierwsza rana, która w niej została i tak naprawdę nigdy się nie zabliźniła. Druga rana przyszła dwadzieścia cztery lata później i była chyba jeszcze bardziej brutalna. To znowu fakty udokumentowane, opisane w archiwach sądowych. Jej ojciec Zbigniew Błaszkiewicz został zamordowany szóstego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku we własnej willi w Łańcucie. Rodzice Wandy wynajmowali część domu potrzebującemu małżeństwu Zofii i Stanisławowi wraz z córką. Ojciec Wandy traktował tę willę jako taki letni domek. Zamknął część pomieszczeń na kłódki, pozamurowywał wejścia, no i prosił, żeby lokatorzy nie wchodzili do tych dwóch zostawionych dla siebie pokoi. Oni oczywiście nie posłuchali. Zaczęli grzebać w każdych zakamarkach domu, żeby go okraść oczywiście. Gdy ojciec wrócił i zobaczył to wszystko, odkrył tę prawdę, zapowiedział, że pójdzie na milicję. Wtedy wydarzyło się to. Stanisław uderzył go młotkiem w głowę, potem dołączyło dwóch kompanów i bili go aż do śmierci. A na koniec Zofia użyła jeszcze noża. Zwłoki wynieśli w dziecięcym wózku i zakopali obok szopy.
A za ścianą spała ich trzyletnia córka. Proces był publiczny, na sali Wanda jako oskarżyciel posiłkowy. No i Stanisław K. dostał karę śmierci, którą zresztą później wykonano. Zofia K. piętnaście lat, pozostali dwaj mężczyźni po dwadzieścia pięć. To jest ciemna, bardzo ciemna strona części jej życia. Ta, o której nie mówi się o w filmach o Himalajach, himalaizmie. Ale bez niej tak naprawdę nie poznamy Wandy i nie poznamy argumentu, dlaczego ona ruszyła w te góry. I tak naprawdę po takich dwóch tragediach człowiek mógłby się załamać, ale nie ona, nie Wanda. Wrocław lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych nie był miejscem marzeń. Był miejscem pracy, nauki, odbudowy po wojnie. Wanda studiowała na Politechnice Wrocławskiej. Ścisły kierunek, trudny, ale logika ją uspokajała. To był porządek w głowie, cisza, równania, które nie krzyczały. W pracy była wybitna, zdolna, precyzyjna, ale nie tam było jej serce. Ono było w górach, gdzieś wysoko. Ale droga do nich nie była taka prosta, bo zanim stanęła pod K dwa, zanim jej nazwisko stało się symbolem kobiecej siły, zanim świat poznał jej osiągnięcia, Wanda musiała przejść przez największą polską barierę tamtych czasów. Była kobietą. I to kobietą w świecie, w którym mężczyźni rozdawali karty, a kobiety miały najwyżej podawać herbatę. To nie przesada, to realia lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych w Polsce. W tamtych latach wspinaczka wysokogórska była klubem zamkniętym. Dla prawdziwych facetów, to twardziele, dla ludzi, którzy uważali się za macho, gości, którzy są wysportowani, silni, najczęściej też dobrze usytuowani finansowo. Takie wycieczki nie były tanie. Oni tworzyli własne środowisko. Kiedy na kurs wspinaczkowy przyszła drobna, elegancka dziewczyna, mężczyźni dosłownie parsknęli śmiechem. Tak, oni cały czas się z niej naśmiewali. Mówili, że co, jak zamarznie, to odeślą ją jako bryłę lodu do domu. Kobieta na ścianie, pionowej ścianie lodu, no nikt sobie tego po prostu nie mógł przedstawić w głowie. Tym bardziej, że ona wyglądała mm, no na pewno nie jak himalaistka. Była szczupła, z delikatnymi rysami twarzy, niewysoka, elegancka, zawsze zadbana, dobrze ubrana. Wyglądała jak naukowczyni albo nauczycielka. W porównaniu do nich, oni wyglądali tak, jakby dopiero wyszli z lawiny. No w każdym bądź razie nie potrafili sobie wyobrazić tego, że ona może kilka godzin wisieć na pionowej ścianie lodu, albo na przykład, że chodzić w śniegu e, z ciężkim plecakiem, równo z mężczyznami. Ale to były tylko pozory, bo pod delikatnością była stal. Cicha determinacja i chłód, który pojawiał się w jej oczach wtedy, gdy ktoś <laughs> próbował ją zniechęcić. Mężczyźni szybko zrozumieli jedno. Z Wandą się nie dyskutuje. Gdy po raz pierwszy przyszła wspinać się na linę, no wszyscy patrzyli na nią, jakby przyszła na skocznię narciarską w szpilkach.
Ale gdy tylko dotknęła skały, gdy tylko ruszyła, gdy tylko wykonała pierwszy ruch techniczny, zapadła cisza. Bo poruszała się tak, jakby robiła to całe życie. Bez chaosu, bez agresji, bez strachu. Równy rytm, krok, chwyt, wydech. Koledzy patrzyli na siebie. Pierwszy raz nie mieli komentarza. Wanda była dokładna, perfekcyjna, ruch po ruchu, jak inżynierka wykonująca obliczenia. Kiedy inni krzyczeli, kleli, rzucali się po prostu do przodu, ona płynęła. To było coś nowego w męskim świecie wspinaczy i nie każdy to lubił. Ale mimo to w pierwszych latach wspinaczkowych mężczyźni nie chcieli jej brać na trudne drogi. Mówili za słaba, za wolna, za delikatna. Kobieta w zespole to kłopot, tak mówili. Tylko że potem zaczęła ich wyprzedzać wynikami i techniką. Na pewno wytrzymałością. Już w Tatrach w sumie było wiadomo, że to ona będzie najlepsza. Zaczęła robić najlepsze drogi, najtrudniejsze trasy. Pokonywała je tak szybko i tak pewnie, że nawet mężczyźni bali się niektórymi śladami przejść. I to było coś, co bolało ich najbardziej. Wanda była kobietą, a wspinała się lepiej niż oni. Gdy weszła w himalaizm, był to moment przełomowy dla polskiego sportu. Polski himalaizm był wówczas potęgą, jedną z największych na świecie. Najbardziej niebezpieczną, najbardziej ekstremalną, tylko że w tym świecie prawie nie było kobiet. Wanda miała odwagę stanąć obok największych nazwisk. Kukuczka, Wielicki, Zawada, Heinrich, Lwow, Zygmuntowska. To ją wywyższało, ale jednocześnie izolowało. Każdy wyjazd w Himalaje oznaczał tygodnie podróży, setki kilogramów sprzętu, biurokrację, problemy z pozwoleniami. To nie były czasy tanich linii lotniczych i szybkich trekkingów. To była logistyka na granicy możliwości, organizowana przy skromnych środkach i na troszkę taką kombinację. A mimo to ona jechała znowu i znowu, jakby za każdym razem wsiadała w pociąg nie tylko do innego kraju, ale do innej wersji siebie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku na wyprawie pod kierownictwem Andrzeja Zawady Wanda zrobiła coś, co w tamtych czasach wydawało się niemożliwe. Weszła na Mount Everest. Jako trzecia kobieta w historii i pierwsza Europejka. Warunki były trudne, ciężar sprzętu ogromny. Nikt nie pchał jej w górę, nikt nie niósł jej plecaka, nikt nie podejmował za nią decyzji, tylko ona, jej rytm, jej oddech, jej upór. Weszła w ciszy, bez triumfu, bez teatralności. A kiedy zeszła, zespół zapytał ją o wrażenia. Odpowiedziała, na górze było zimno, dlatego wolałam zejść. <laughs> To była Wanda, genialna w minimalizmie. Ale za tym jednym zdaniem kryje się coś więcej. Godziny mozolnego podejścia, setki kroków w śniegu, który momentami sięgał do kolan. Każdy wdech jak łyk rozrzedzonego powietrza, który nie chce spłynąć do płuc.
Głowa ciężka od wysokości, serce, które bije jak po sprincie, chociaż idzie się bardzo powoli. Obóz po obozie, niżej życie namiotowe, śmiechy, skromne jedzenie, wieczorne rozmowy. A wyżej coraz mniej słów, coraz mniej jedzenia, coraz więcej milczących spojrzeń. Na tej wysokości ciało protestuje, mózg spowalnia. Myśli krążą wokół jednego pytania. Czy warto? A ona idzie. Jest szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Śnieg na grani jest twardy jak szkło. Wiatr próbuje zepchnąć ludzi z grzbietu góry. Słońce pali po oczach, mimo że wszystko jest dookoła białe. Każdy krok na grani to decyzja. Postawisz stopę za blisko krawędzi? Spadasz. Za daleko w stronę stoku? Możesz zerwać nawisy śnieżne. Nie ma marginesu błędu. Kiedy wreszcie staje na szczycie, na najwyższym punkcie ziemi, nie ma fanfar, nie ma kamery Netflixa, nie ma drona. Jest kilka osób, flaga, kilka zdjęć i świadomość, że właśnie dotknęła miejsca, o którym większość ludzi mówi tylko w marzeniach. Dla świata to był wielki rekord. Dla niej kolejny krok. Nie zatrzymała się na tym. Everest był ważny, ale góra, która naprawdę miała sprawdzić jej granice, czekała dalej. Jeśli Everest jest królem, to K dwa jest królową. Zimną, surową, mroczną i zabójczą. Statystyki mówiły jasno. Jeden na czterech wspinaczy ginie na tej górze. A Wanda zdecydowała, że właśnie tam jest jej miejsce. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Czarne lato. K dwa. Najtragiczniejszy sezon w historii. Śmierć za śmiercią. Chaos. Zła pogoda. Desperackie decyzje. A pośród tego wszystkiego drobna Polka. Weszła. Jako pierwsza kobieta w historii. To był moment, który na zawsze zmienił postrzeganie kobiet w Himalajach. Ale jak wygląda ta góra z bliska? To nie jest szeroka turystyczna ścieżka. To wąska, stroma grań, lód, który nie wybacza błędów, ściany, które opadają niemal pionowo w przepaść. Wanda idzie klasyczną drogą, żebrem Abruzji. Pod nogami ma mieszankę śniegu, skały i lodu. Każdy krok musi być dokładny. Jeden zły ruch i nie ma drugiej szansy. Obóz za obozem. Namioty przyczepione do stoku jak kolorowe plamki. Nocą huk wiatru, trzask lodu, odgłosy lawin gdzieś w ciemnościach. W dzień wspinaczka w pionie, rozbite usta od suchego powietrza, spierzchnięte dłonie w rękawicach, lód, który kruszy się pod czekanem, pod serakiem, czyli taką wielotonową bryłą lodu. Człowiek nie modli się o sukces. Modli się o to, żeby góra nie ruszyła. Wokół inni wspinacze. Niektórzy nie wracają z ataków szczytowych.
W tym sezonie K dwa zabierze wielu. Ich nazwiska wpiszą się w listę tych, którzy zostali tam na zawsze. A ona? Mimo tego wszystkiego idzie dalej. Na wysokości powyżej ośmiu tysięcy metrów nie ma już zwykłego zmęczenia. Jest strefa śmierci, miejsce, w którym organizm nie regeneruje się, nawet w spoczynku. Tam człowiek przestaje być silny czy słaby. Tam liczy się tylko to, jak bardzo chce iść. Wanda chce. Kiedy w końcu staje na szczycie K dwa, drugiej co do wysokości jednej z najniebezpieczniejszych gór świata, wie, że zrobiła coś, czego przed nią nie zrobiła żadna inna kobieta. Nie ma tam orkiestry, nie ma fanfar, jest wiatr, kilka spojrzeń, krótki uścisk dłoni. Ale zamiast wielkich słów znów ma w sobie spokój. Osiągnęła coś, co dla wielu jest niemożliwe, a mimo to w jej głowie już pojawiają się kolejne wierzchołki. Bo dla niej góry to nie była lista zaliczonych szczytów, to było życie. Dlaczego to robiła? Nie dla pieniędzy, nie dla sławy, nie dla rekordów. Wanda mówiła, że w górach człowiek przestaje udawać. Tam na szczycie nikt nie pytał jej o płeć, nikt nie pytał o życie czy o przeszłość. Góra widziała człowieka takiego, jakim był, nie historię. Na wysokości, gdzie każdy krok boli, maski spadają. Nie ma już udawania, nie ma pozy ani wizerunku. Zostaje tylko prawda o tym, kim naprawdę jesteś. Czy umiesz walczyć? Czy potrafisz przyznać się do błędu i słabości? Czy szanujesz swoje granice i znasz granice góry? Wanda szła tam, bo właśnie tej prawdy potrzebowała. Bo może po wszystkim, co przeszła na dole, właśnie tam wysoko czuła się wreszcie cała. Ostatnia wyprawa. Maj tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Kanchenjunga. Trzeci najwyższy szczyt świata. Wanda idzie z Carlosem Carsolio. On zawraca, ona mówi: idź, ja dojdę. Widziano ją jeszcze raz, kilkadziesiąt metrów pod szczytem. Potem weszła w chmurę. I nigdy nie wróciła. Jej ciała nie odnaleziono. W Himalajach mówi się, że ona tam została. No i prawdopodobnie właśnie tak było. Tego dnia wszystko zaczęło się wcześnie. Jest dwunastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, około trzeciej trzydzieści nad ranem. Wanda, czterdziestodziewięcioletnia himalaistka, Polka, wychodzi z obozu czwartego na wysokość blisko ośmiu tysięcy metrów z, razem z Carlosem. Jeszcze jest ciemno, głowy rozświetlają tylko czołówki. Pod rakami skrzypi twardy śnieg. Carlos idzie trochę szybciej niż Wanda. Zmaga się z bólem brzucha, wymiotami, osłabieniem ona, w sensie. To wszystko w strefie śmierci, gdzie każde osłabienie jest praktycznie śmiertelne, bardzo niebezpieczne.
Ściana Kanchenjungi jest inna niż K dwa. Mniej sławna, ale dzika, rozległa, wietrzna. Tutaj też nie ma miejsca na żaden błąd. Po wielu godzinach rozciągniętej w czasie wędrówki Carlos zdobywa szczyt. Schodząc na wysokość ponad ośmiu tysięcy dwieście metrów, spotyka ją jeszcze raz. Namawia, żeby wróciła, żeby zeszła z nim do obozu, żeby nie szła sama wyżej, z tak słabym organizmem, bez porządnego biwaku. Wanda odmawia, mówi mu, że przenocuje wyżej, wykopie sobie jamę śnieżną, że ruszy następnego dnia. Ma plan, ma doświadczenie, ma ten sam upór, który wyniósł ją na Everest i K dwa. Carlos schodzi, czeka na nią w obozie. Najpierw kilkanaście godzin, potem dwa dni. Aż w końcu zostawia namiot, śpiwór, gaz, jedzenie. Ona nie wraca. Nad Kanchenjungą zaczyna siadać pogoda. Chmury przykrywają ściany. Wiatr zdmuchuje ślady na grani. Góra powoli zamyka się w sobie, jakby nie chciała już nikogo wpuścić ani wypuścić. Wanda zostaje tam, gdzie zawsze chciała być. Wysoko w górach. Nie wiemy, czy dotarła na szczyt, nie wiemy, ile jeszcze szła. Wiemy tylko jedno. Do końca była wierna tej samej drodze. Wanda Rutkiewicz była kobietą, której nikt nie rozumiał tu na dole, ale którą podziwiał cały świat. Nie była wielka wzrostem, była wielka odwagą. Nie była głośna, była za to skromna i nieustępliwa. Nie była jedną z wielu, była jedyna. Pokazała, że kobieta może wejść tam, gdzie mężczyźni mówią, że się nie da. I że czasem człowiek idzie po to w górę, żeby zdobyć szczyt dla samego siebie, nie dla oklasków, ale żeby spotkać właśnie siebie samą, całą, nierozerwaną ludzkimi problemami. Wanda to właśnie robiła. Tu, gdzie na dole była rozerwana, roztrzaskana i stłuczona, tam na górze była cała. I to jest może najpiękniejsze w jej historii, bo kiedy patrzymy na jej życie z daleka, widzimy tragedię, ból, trudne decyzje, ale kiedy przyjrzymy się bliżej, widzimy kogoś, kto odnalazł swoje miejsce. Nie w salonach, nie na bankietach, nie w studiach telewizyjnych, ale na lodowcu, w śniegu, w ciszy, wysoko nad światem. Wanda robiła coś, co kochała. Robiła to lepiej niż prawie ktokolwiek na świecie. I zostawiła po sobie ogromny ślad. Nie tylko w kronikach himalaizmu, lecz także w głowach nas wszystkich. Wszystkich, którzy zadają sobie pytanie, czy ja też mogę iść swoją drogą? Jej życie było trudne, ale nie tylko i wyłącznie smutne. Było też pełne zwycięstw, odwagi, pasji, konsekwencji, radości. I może właśnie dlatego zamiast płakać nad jej końcem, Warto zapytać siebie, jaką górę ja mam do zdobycia i czy mam w sobie o, choć odrobinę tej cichej siły, którą miała Wanda. A już za kilka dni kolejna historia. Zapraszam.
On my way to become a poor excuse of a better one.